Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem Misura, to jest kolejny odcinek z Crafting Dead, jest ze mną Piotrze.
Jestem.
Plecy, plecy, plecy! <laughs>
What the fuck? Dawaj, uciekaj go. On nie lubi. Ale ty miej kija. Będziesz bił. Ja mam bandaż.
Co to było? Wywalił kija. No w sumie...
Cicho.
Ej, możemy się tam...
Chodź, pójdziemy.
Ej, chodź, wrócimy do stajni.
Dobra. Udajemy konia.
<laughs> Widzę jakieś nowe luty. Chuj.
Morfina.
Pusta krew, a mi krew spada. Ej, daj tego.
No masz bandaż. I krew. To mi się przyda bardziej.
Okej. Dobra, krew mi się nie przyda.
Patrz. Ej, pobrałem od ciebie krew. Masz. Ej! What the fuck.
Ej, mam... Nausea.
O, masz.
Fajnie, ej, będzie mi fiksować. Ej, nie pobiera ode mnie krwi.
Pobierz ode mnie. I wypij.
Ile ty masz?
Uuu. Ja mam teraz 5666. I mi rośnie.
No to chodź.
Dobra. Lubisz zastrzyki?
Nie.
Wypij go. Dobra? Pewnie ci spada krew. Dobra, ale masz tą... Mamy tą do krwi, to się liczy, to jest ważne. Ej, tak w ogóle gdzieś tutaj zombiak walczy, a nie widać go.
Bo w drzewie siedzi. Siedział.
A nie, tutaj jest, zobacz. Chcę być dobry. Tylko zabiję. Jacek mi ten SKS-ował.
Oj tam.
Chodź tamtą stronę, tam były domki. Tylko ty masz. I masz kija.
Ja mam kija, ale mam... Na hita jest ta. Chyba. Ej, ej, ziemia. Chodź. Ej, Diamond Loot. Co to jest?
Kurde, stary, stary. Dzięki, wepchnąłeś go na mnie. Krew mi spada.
No to chodź tu masz, znaczy nie masz. Czekaj, pobierz ode mnie.
No, a może daj mi bandaż, który zgarnąłeś z ziemi.
Masz, pobierz krew ode mnie. Jeszcze.
Nie trzeba, mam 5000, a ty?
Ja? 12.
Aha, no dobra.
Więc możesz. O, jakie wiksy. <laughs>
Chcesz się ubrać?
Nie, śpię.
G36 ammo mam i do kloka. Kurde, spadło mi. A nie, tu jest. Zgadzam się.
<laughs> Nie możesz wyrzucić.
No nie, nie mogę.
Tak w sumie możemy chyba wyjść, nie?
Moglibyśmy tutaj przekampić, ale... Idziemy.
Jest kolejny. Ile masz życia, to mogę dać ci steaka.
Fula. Fula mam.
Okej.
I też raczej kurczaczków też mam fula. Ej.
Okay. MP5 ammo. Dobra. Blood. Empty bag. Już świgłem mikrofonem.
Ja się słyszałem.
Wybaczcie. <laughs>
To... Aha, to jest ten pies, przed którym się wyrespiłem, powiedzmy.
To jest pies?
A! Piec.
Giń!
Krwawi?
Nie.
Lol.
Chodź, bo zombiak plecy robi. Tak, krwawi. Krwawi!
Krwawi to... Masz. Dobra, wiesz co, my to stąd spieprzajmy. Na sprincie. Nie wiem, chodź tędy. Zwalamy ten las.
Chodź ten. Kilku cię goni, a tam.
Nie być.
Aha, gonią.
Jej. Koleś do mnie z karabinu mierzy. No dobra. Mierzył i upadłem.
Gdzie ty jesteś? Jakie jest koordynaty?
Zabił mnie.
No spoko. I wiesz, niezbyt to.
Wiksło mnie. Podaj ty.
Minus 250 i 400. A co? A ty?
Ja 390 Z minus 200, minus 26.
Zmniejszające się Z dla mnie i zwiększające się X, a dla ciebie na odwrót.
Okej, ja zwiększające się Z.
Zmniejszające się Z, zwiększające się, zmniejszające się X.
I zwiększające Z, okej.
Nie, zwiększające, masz rację. Mam tutaj coś do zlutowania chyba.
Kogoś chce mnie wpizgać.
Pozdro. Długa chata. Nic w środku. Jaki ty? Żołnierzyk. Powiedział Piotr. Dobra, Z 200
Chyba mnie biją.
i X minus 80.
X minus Z, Z minus 80?
Z mam 180, a X mam minus tam, minus 30, 40.
To ja... Dobra. Jakoś tam zasuwam.
Miałem coś tutaj znalazłem do zlutowania, ale nic tutaj nie ma.
Okej, Z, ja mam Z100.
Dobra, jest to do tej samej linii.
Trochę krwawie, ale mniejsza. <laughs> A X mam 161.
Spoko.
Mam jeszcze iść na zmniejszające się?
Tak.
Tak, no ty idzie na zmniejszające się, ja idę na zwiększające się. Jestem na x0.
Ja 95. 90.
20. A Z ile masz?
108. Widzę cię. To ja. Cześć.
Za tobą zombiak był, ale dobra, kit. Zlutujemy tą chatę, tak?
Tak, że tutaj jest... No! Tak.
Okolica. Nie warto w to wchodzić. I teraz znajdź tutaj wejście.
No, a czy możemy wejść, ale krwi nie będziemy tracić.
Życie? Tak.
Żebym się webał.
No.
Dobra, już jestem, to też jestem niedaleko.
Weszło.
Jak?
Normalnie, jak najszybciej, po prostu chciałem się przejść i mi się udało.
Aha, no spoko. Ja biegnę właśnie. Z powrotem. Jakie masz Z?
Z mam... Poczekaj, Z mam 90.
A X 20? Czy tam 30?
X 8. A co? Znaczy, Boże, to pytanie a co?
No, zginąłem i biegnę. <laughs>
No właśnie, to moje pytanie a co jest takie bez sensu.
Nie, tam. Znalazłem znowu jakąś epicką chatę. I wiksy. Szukam. Wbiję tam, poszukam i wyjdę.
Tak rzeczy nie można wyjąć nawet.
Właśnie chyba zombiaki. Ktoś się bije obok mnie z zombiakami.
Ja widzę czyjś nick pod ziemią. I Hugo, on jest w tej chacie. A, już wiem, jak tutaj się wchodzi. No, umarłem.
No. Niezły resp. Pod ziemią.
To chyba dobrze, nie?
W sensie jak w ścianie się respisz, to chyba nie.
Zamknąłem się w domu z zombiakiem, nie?
Dobra, stary, jaki ty masz X?
Czekaj, zginę za chwilę.
Te odcinki są mało ciekawe, tylko umieramy.
No i właśnie spadłem sobie ze schodów, nie?
A żyjesz?
Nie. <laughs> Miałem pół serduszka i nie żyję.
Resp się i powiedz koordynaty.
Minus 175
Dobra, jestem na tej samej linii.
Z minus 90.
Ja mam minus 300. To nawet blisko jesteśmy. Dobra. Jako że w tej chacie nie znalazłem niczego do zlutowania.
Czekaj, bo ja pogubiłem te wszystko.
Aha. To idź na zmniejszające się Z.
Biegnę.
Po prostu.
Biegnę. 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 Zapylam. Gonią mnie zombiaki, ale zapylam. Najszybciej jak potrafię, ała moje kolano.
O, to by cię już zombiaki zjadły, jakby cię kolano zaczęło tak nagle boleć.
Nie, bo walnąłem w klawiaturę. Aha, nie znam cię. Dobra, cześć. Mech, mech, mech.
To dobra ci koniec.
<laughs> Wyglądasz, jakbyś miał kupę na plecach.
Cicho. Wytulałem się, no co ja poradzę.
Ja mam hipsterskie niebieskie buty. Nie, nie hipsterskie, bo... <laughs>
Niebieskie. Dobra.
Zong.
Nie ma sensu tam wchodzić. Tam jest w kolce.
No.
W ogóle ej, ogarnąłem, bo ja na tamtym tym, na tamtej Atlant coś tam, mam takie szczypce, którymi można usuwać to.
Tak?
Ta.
Ej, lol. Ej, chodź dół, chodź dół. Domek.
A Tomek ma do ciebie przyjść, czy kto? Ale te wszystkie przedmioty tam mam tam.
Chuj, nie z tej strony.
Masz jakiś bandaż?
Nie mam, nie mam, nic nie mam. Ja zginąłem i
No i chuj, goni nas. Nadal. Fajnie, że ciebie gonią, a nie mnie, który już szedł do wody, żeby to... Ej, znalazłem coś.
Ej, tak w sumie jestem żywy.
Tak w sumie to mam łom i X pieprza.
Ja mam siekierę. A w środku był tego.
Siekiera jest lepsza.
W środku był z gwóździem. Epic. Ej, jak tak skoczysz, to nie wejdą. Pipki. <laughs>
Dobra, uznajemy tą chatę za swoją?
Ale tu jest tylko jeden lód tylko.
No to dobra, to jest chujowe, no to nie jest nasza.
Gdzieś ty mi uciekł? Aha. Ej. Tam coś jest. Chodź na tą górę, tutaj.
Dobra, ale nie przez zombiaki.
Obok! Patrz, biegniemy po lewo. Biegnij! Nie daj się zabić.
Nie dam.
Liście! Kutwa. Ja jestem parkurowiec. Te zombiaki zresztą też.
<laughs> Ja stoję na drzewie. I tylko jeden mnie goni.
Mnie goni 15. Jeszcze więcej!
A! Gwałci mnie!
Ej, tam stoi czołg! Czy to czołg? Nie, to samolot.
Gwałci idzie. Wiesz?
Ej, ej nie, ej, to wygląda jak lol Adam.
LOL, Adam! Sorry, wywalamy go z TS-a.
Ej, krwawie.
Ja też. Chyba się dodam od krwawienia. Powiedz, że masz coś do żarcia.
Mam. Czekaj. Masz, ej, ziom, tutaj masz trochę żarcia.
Nie oczekuję. I tak mi brakuje.
I epickie miasto.
Brakuje, brakuje, brakuje. Stary, umieram.
Ja nie mam już. Nie mam.
Nie masz mięsa zombiaka?
Na górze, że tu coś nie mam.
Zabij zombiaki, szybko! Umrę. Nie we mnie!
O.
Aha.
Aha. No fajnie.
Umarliście obydwoje?
Tak. Ty mnie chyba uderzyłeś. <laughs>
Chyba nie.
Nie, bo zostałem odrzucony i sru.
Ja też.
No więc chyba to by było na tyle. Z tego odcinka. Znowu krótki.
No po prostu, no ambitna, teraz po prostu umarłem.
No.
Żegnam was Adam, którego nie ma.
No, więc dzięki za oglądanie, to by było na tyle z tego odcinka.
Dobra, zrób coś głupiego, już tego nie wytniemy, bo mu się nie chce.
Cześć. Adam. Dam, dram, dam, dam. No to na razie, Piotrze, pożegnaj się.
Pożegnam się.
Aha. No to cześć. <laughs>